Maria Lorentowicz-Zagalak, prezes Fundacji Przy Kobiecie imienia Leonarda Lorentowicza. Jestem stomatologiem. Interesują mnie kobiety w każdym wieku, ich pasje, marzenia i zdrowie. Wraz z Wyższą Szkołą Gospodarki otwieramy nowy kierunek studiów Akademia Douli.
Justyna Chmiel, jestem dulą. Dulą, czyli taką towarzyszką w porodzie. Towarzyszę kobiecie przede wszystkim, ale też całej rodzinie w okresie okołoporodowym, czyli przed porodem, w trakcie porodu i po porodzie. I właśnie o tym towarzyszeniu będę mówiła w Akademii Douli.
Nazywam się Anna Maria Nawrocka, jestem położną. W Akademii Douli będę prowadzić zajęcia dotyczące porodu, porodu naturalnego i porodu przez cięcie cesarskie. Będę również prowadzić zajęcia dotyczące współpracy duli i położnej na sali porodowej.
Adrianna Napierała-Majdzińska, jestem fizjoterapeutą dziecięcym i dulą. W Akademii Douli będę prowadziła zajęcia z prawidłowej pielęgnacji noworodka. Uważam, że jest to bardzo ważne, ponieważ rodzice czerpią oczywiście przykład i wiedzę z, z duli, także będziemy pracować nad podnoszeniem dzieci, przekładaniem, no oraz ich przewijaniem i prawidłową pielęgnacją.
Daria Gralik, położna urodziny. W Akademii Douli będę mówić o porodzie oraz jako, że jestem właśnie położną i dulą, będę mówić Wam o tym, jak stawiać granice, jakie są w ogóle różnice między tymi zawodami, żebyście nie przekraczały swoich kompetencji.
Nazywam się Justyna Narojczyk, jestem certyfikowaną fizjoterapeutką uroginekologiczną. W Akademii Douli będę mówić głównie o naszej miednicy mniejszej, o narządach, które tam się znajdują, czyli kompleksowo o tym, co powinniśmy robić z kobietą w okolicach okresu okołoporodowego, żeby holistycznie do niej podchodzić.
Sylwia Brzezińska. W Akademii Douli będę prowadziła panel dotyczący techniki Bowena, która wspomaga kobiety w ciąży. Jest terapią holistyczną, bardzo bezpieczną w ciąży. Oraz będę prowadziła panel na temat aromaterapii.
Ania Kalbarczyk, dula i otulająca. W Akademii poprowadzę zajęcia duli połogowej. Powiem Wam o tym, jak wspierać kobiety w okresie okołoporodowym, szczególnie właśnie w tym okresie po narodzinach dziecka, kiedy kobieta jest bardzo wrażliwa i potrzebuje ogromu naszego wsparcia. Bardzo serdecznie zapraszam.